No i dzień dobry Państwu w nowym dniu, w nowym odcinku. Zaczynamy przygodę. Można powiedzieć, że właśnie dzisiaj się zaczyna prawdziwa przygoda, bo dzisiaj przekroczymy pierwszą granicę z Niemcami. Jak widzieliście, byliśmy we Wrocławiu, trochę zwiedzaliśmy, takie rodzinne spotkanie tam z siostrą Ewy. Bardzo fajnie we Wrocławiu jest Hydropolis, Afrykarium, rewelacja. Ale dzisiaj zaczynamy przygodę, jeszcze zrobimy kilka małych zakupów. We Wrocławiu zrobiliśmy mega spore zakupy. Taki cały wózek za 1000 zł w Auchanie. Auchan podobno jest jednym z najtańszych takich supermarketów, więc zrobiliśmy spore tam zakupy. Dwa razy tak naprawdę. No ale zabrakło jeszcze nam papieru, bo kupiliśmy drukarkę. Pokażę Wam później tą drukarkę, fajna drukarka. Warto mieć, żeby jakieś sobie dokumenty czasami wydrukować. Muszę dokupić teraz papier. Co poza tym, słuchajcie, wczoraj jeszcze postanowiliśmy z tego Wrocławia już wyruszyć około godziny 20 i zrobiliśmy dwie godzinki trasy. Po ciemku co prawda, ale autostradą A4. Mocno zatłoczona, ale nieważne, ogólnie jechało się świetnie. Pierwsze dni były ciężkie, bo był straszny wiatr, ale wczoraj nie było tego wiatru i jechało się idealnie. Naprawdę byłem pod wrażeniem, że te wszystkie moje tam poprawki z regulacją tej maglownicy czy przekładni aż tak pomogły. Jeszcze dzisiaj troszeczkę dokręcę tą śrubę i zobaczymy. Jest imbir. Dużo imbiru. Potrzebujemy dużo imbiru na przeziębienia. No i jestem z powrotem. Ewcia, pokaż mi ten papier, co kupiłem. Kupiłem taki papier do drukarki. 4, 5 kolorów. Jest też biały. Nie chciałem kupować całej do takiego arkusza, bo tyle nie potrzebujemy. Ale kolorowy może się przydać, bo czasami jakiś dokument można wydrukować. Na przykład na zielonej kartce można wydrukować zieloną kartę. I gitara. Śniadanko, słuchajcie, i zaraz ruszamy. I już po jedzonku, pyszne jedzonko było, słuchajcie, a w międzyczasie Ewa, widzę, tutaj zaczyna drukować coś, bo okazało się, że musimy wysłać do siostry Ewy jakąś przesyłkę. No i wyślemy to paczkomatem, ale żeby wysłać paczkomatem, jak wiecie, trzeba wydrukować sobie list przewozowy i właśnie przy okazji pokażę Wam tą drukarkę. Na razie jest tutaj tak tymczasowo, sorry za burdel. No tak to wygląda, to jest taki HP, taki model. Fajna, mała, zgrabna drukarka, bo jak się to wszystko pozamyka, to to jest właśnie taka bryła. Można ją podłączyć na 230, ale też na 110. Na tym nam bardzo zależało, bo mamy tutaj 110, jak wiecie. Ma tak naprawdę funkcję drukowania, kopiowania i skaner. Słuchajcie, tu jest nawet skaner. Jestem pod wrażeniem. Ogólnie plan jest taki, żeby ją sobie docelowo tutaj umieścić.
W naszym centrum dowodzenia, gdzie mamy tutaj ten smart hub i router i inne tam pierdoły, tu się idealnie zmieści. No i zaraz właśnie zrobimy pierwszy druk. Znaczy pierwszy druk już mamy, tak naprawdę robiliśmy sobie test ostatnio na jakiejś tam stronie, nie mieliśmy papieru. O, tak to wyglądało. Tu jakieś testy. Ładnie drukuje. Może nawet kupimy jakiś papier fotograficzny. Teraz, Ewa, byłem w tym sklepie Carrefourze i nie mieli, ale jakbyśmy sobie kupili taki papier profesjonalny, to myślę, że fajne zdjęcia nawet by wychodziły z tej drukarki. No i co? Drukujemy. Dodam jeszcze, że drukarka ma fajne funkcje. Przede wszystkim łączy się po Wi-Fi, czyli jak mamy ten router tutaj w kamperze, no to bezprzewodowo możemy sobie drukować to z laptopa czy z telefonu nawet. Jest aplikacja i możemy sobie skanować z telefonu, drukować z telefonu, wszystko idzie pięknie. Zaraz będziemy to testować, zobaczycie pierwszy wydruk. O, coś się zaczyna dziać. Cudownie. No i pięknie, nawet szybko. Pstryk. I ciach. Przed 9:00, a ja już pod samochodem. Słuchajcie, pokażę wam od razu tą śrubkę regulacyjną. Tu jest ta maglownica, czy tam przekładnia. Z drugiej strony jest ta śrubka. Nie wiem, czy uda mi się ją pokazać, ale ona jest... Jak widzicie, to jest właśnie ta śrubka. O, to co tutaj widać, to jest ta śrubka. Trzeba poluźnić i przekręcić ją. O 1/4 ją teraz przekręcę. Wcześniej zniwelowałem te luzy poprzez przekręcenie o pół, a później jeszcze pół i teraz jest super. Ale dodamy jeszcze troszeczkę, bo wydaje mi się, że jeszcze trzeba troszeczkę dokręcić. Robimy. I kluczem 19 odkręcam, trzymając blaszkę. O tak. Ok, i zrobione. I używam do tego takiego kątownika. Taki kątownik, 19 i gitara. Można ruszać. Dlaczego tak drogo? Co się dzieje? To będzie ostatnie tankowanie, słuchajcie, w Polsce za złotówki, później już tylko euro i wiadomo, no za euro to już będzie troszeczkę drożej, około złotówki drożej na litrze. Więc niestety przy takim spalaniu trzeba trochę kombinować, żeby było no, zawsze trochę taniej, zwłaszcza że zbiornik to jest 270 litrów dla tego pojazdu. Dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, no spalanie około 25 litrów, tak wychodziło nam w Stanach, 28, tam zależy, czy były jakieś górki, czy cykl mieszany. Na trasie udało nam się najlepiej zejść do 23 litrów na 100 km. Zaraz zobaczymy, jak to wyszło teraz po tej trasie z Malborka aż pod granicę tutaj.
No ładnie. Czyżbym 200 litrów wypalił? Dokładnie. Ja pitole, no to nieźle. Do pierwszego odbicia. Wynik. Tu mamy 400 mil. Słuchajcie, 400 mil to jest 645 km. To mi wyszło, cholera, 30 litrów na 100 km. Chyba coś źle liczę, albo nie wiem. Ale były spore wiatry. Dobra, jest jakieś usprawiedliwienie. Jedziemy zapłacić i ruszamy. Zapłacone, ruszamy. Resetujemy. No i siemaneczko. Za nami ponad 200 mil, słuchajcie, czyli jakieś ponad 300 km. Zatrzymaliśmy się tutaj na autostradzie Burger King. Obiadek i zaraz ruszamy dalej. W restauracji nie chcieli nam dać spożyć tego posiłku na miejscu, ponieważ trzeba mieć test albo być zaszczepionym, niestety. Ale na szczęście mamy swojego super ekstra kamperka z własnym kibelkiem, więc spokojnie możemy tak żyć. No i dzień dobry, słuchajcie, tak naprawdę już mamy kolejny dzień. Wczorajszy dzień już nie nagrywałem, bo po prostu za dużo tej jazdy, byłem kompletnie zmęczony. Ale ogólnie z pozytywnych rzeczy to udało się zrobić ponad 810 km. Słuchajcie, 800 km takim kamperem w jeden dzień. Myślę, że to jest niezły rezultat. No i fajnie. Też zatankowaliśmy, ale to wiadomo. Dzisiaj będzie trzeba jeszcze zatankować raz tutaj w Niemczech, bo jest trochę tańsze paliwo niż we Francji, a później już tylko Hiszpania. Tam jest 30 centów podobno taniej. Co, rano śniadanko, świeże zakupy z Lidla. No i ogólnie tak to wygląda, taka trasa po prostu. Już nie będę was zanudzał tutaj tą trasą. Ogólnie jedzie się i jedzie się. Wieczorami nawet lepiej się jeździ niż w dzień, bo nie ma tego wiatru. Tiry trochę szybciej zauważyłem, że jeżdżą, więc można się ustawić za tirem, jechać 90 i jest fajnie. Bez żadnego tam wyprzedzania. Mam nadzieję, że jeszcze uda mi się dzisiaj zatankować do pełna i sprawdzimy nowe spalanie.
Bo te poprzednie 30 litrów to trochę sporo. Wydaje mi się, że teraz zdecydowanie lepsze będzie spalanie, widzę po zbiorniku i po kilometrach, jakie robię. Nie będziemy na razie nagrywać, bo to jest i tak nudne i tak jakoś za bardzo nam się ostatnio nie chce już nagrywać na ten kanał, bo to jest sporo roboty, szczerze mówiąc. Co chwilę wyciągać tą kamerę i gadać do kamery, to takie jest. No, znudziło już się chyba nam powoli te YouTubowanie. Jak będzie coś naprawdę ciekawego, to może jednak będziemy tak robić jakieś tam nagranie i raz na jakiś czas zmontujemy jakiś odcinek taki podsumowujący. Takie daily vlogi to chyba jednak nie dla mnie, żeby przez pół dnia siedzieć w kamerze i gadać do kamery. Więc dobra, ja wsiadam, siadanko i zaraz ruszamy. Grand Canal. Witamy we Francji. Mały przystaneczek. Mamy przerwę na obiad. Francja, jesteśmy już ponad w połowie. Prawdopodobnie dzisiaj uda się zrobić, osiągnąć ten plan, cel, czyli wjechać już do Hiszpanii. We Francji jazda trochę bardziej stresowa, jeżdżą już troszeczkę tak bardziej właśnie południowo. Używają klaksona zdecydowanie częściej, wciskają się, ale to tam nieważne. Po prostu powoduje to trochę większego stresa podczas jazdy. Najgorsze są autostrady, które są płatne tutaj i na bramkach trzeba płacić. Zapłaciliśmy już za większy fragment taki 78 euro, a wcześniej jeszcze zapłaciliśmy 7 euro za taki krótki fragment. Zrobiliśmy taką kalkulację, to powinniśmy zapłacić około 170 euro za taki pojazd. No ale zobaczymy, może na bramce trochę inaczej liczą. Nie wiem, jak oni to liczą, czy oni tam ważą ten samochód i tak dalej. Z takich trudniejszych rzeczy to mieliśmy problem mały z tankowaniem, bo przy tych zjazdach do stacji benzynowych widzę, że wszędzie są bramki i tam, gdzie my się zatrzymaliśmy, też taka była bramka. Taka bramka, że ogranicza do wjazdu dla pojazdów wyższych niż 3,30, a my mamy 3,40. Na szczęście były tam takie falbanki metalowe z takich blaszek i wjechaliśmy tam. Ewa sprawdzała, czy nie zahaczymy za mocno, na szczęście tylko dotknęliśmy klimatyzacją i wjechaliśmy. Inaczej nie dałoby rady ogólnie tam zatankować, bo inna trasa jakby prowadzi do stacji dla tirów, a tam już jest tylko diesel. No to właśnie, jeżeli macie diesla, to nie ma problemu, ale tutaj benzyna czy gaz to by było słabo. No, to tyle z takich update'ów. Jemy obiad i zaraz lecimy dalej. Nie ma co czekać.
Okazał się nader kosztowny z uwagi na coraz większą ilość rachunków wystawianych przez przedsiębiorcę pogrzebowego. A kojący, głęboki dźwięk starego dzwonu kołysałby go do snu.
Rano obudziło Olivera głośne kopanie do drzwi prowadzących z ulicy do warsztatu.
Słuchajcie, no to właśnie przed chwilą mieliśmy zajebistą przygodę, jak zwykle. W tej Francji jakaś lipa jest na autostradzie, bo wszędzie właśnie, tak jak mówiłem, te bramki są do 3,5 metra. No a my mamy trochę, trochę więcej, ale tutaj zobaczcie, co tutaj się stanęło. Tutaj są takie bale, które ograniczają już chyba od 3,10 tak naprawdę możliwość wjazdu. No i pierwsze co, to tutaj nie chciałem wchodzić, więc krążyliśmy tutaj po tych różnych innych parkingach, ale na koniec już zawróciłem tutaj na wsteku, żeby się w ogóle tutaj wrócić, bo też było ciężko. No i wjechaliśmy na siłę. Coś tam po dachu mi ostro poszorowało. Mam nadzieję, że nie rozpierdzieliłem paneli. Ja pitole. No ale nic. Tankujemy, a już miałem rezerwę i nie dałoby rady normalnie tu gdziekolwiek już jechać do innej stacji. Pewnie na innej stacji by było to samo. Ale jestem wkurzony, masakra. Zaraz wejdziemy na dach i zobaczymy szkody. Dobra, na pierwszy rzut oka tu widzę, że jest ok chyba. Ten panel jest cały, a tamten tym bardziej. Najgorzej, że ta bala mogła spaść właśnie z klimatyzatora i pieprznąć w panel. No tu się nic nie stało, dobra. Jest ok. Masakra. Karty? No, to proszę Państwa, jesteśmy już na końcu Francji. Ostatnia opłata. Druga tak naprawdę, więc w tej trasie do Hiszpanii to tylko dwa razy się płaci. I zaraz zobaczymy. Za pierwszym razem 78 euro, a za drugim strasznie wąsko. Jak tam? Dotknę?
Nie.
Ja pierdzielę, no to... Ticket 102 euro, o mój Boże. Karta. Poszło. Okej. Okay.
Tak.
Proszę Państwa, wczoraj już nic nie nagraliśmy, co prawda, bo było za późno, dojechaliśmy o 23. Miejsce może nie jest jakieś rewelacyjne, ale jest to ważny moment w tej podróży, a mianowicie dojechaliśmy do Hiszpanii. Jesteśmy kilka kilometrów za granicą. Pierwszy lepszy parking tak naprawdę wczoraj. Wyjechaliśmy tutaj o 23. Parking był zupełnie pusty, oprócz 20 kamperów, nowych kamperów za nami tam. Teraz już nie zostało za dużo, chyba z 3-4, no ale mamy już środek dnia, jest 15, prawie 16. No i tak myśleliśmy, że to jest w ogóle jakiś sklep chyba z kamperami, ale nie, to wszystko były kampery po prostu zaparkowane tutaj. I tak to tutaj wygląda na razie. Dzisiaj taki dzień lightowy, bo musiałem trochę popracować, wiadomo, praca, praca, praca. Na razie miałem 3 dni urlopu tak naprawdę specjalnie po to, żeby przejechać tą całą trasę. Wczoraj zrobiliśmy jeszcze 900 km tak naprawdę, przedwczoraj 800 km, więc to jest niezły wyczyn jak na takiego kampera, na taki pojazd wielki. Ale podsumowując jeszcze, to bardzo przyjemnie się jedzie tym kamperem. Jakość nieporównywalna ze starym Ducato. Da radę zrobić tak w 2 dni taką trasę. No to wiadomo, trochę człowiek zmęczony, ale ogólnie udało się. Taki był plan, żeby nie zatrzymywać się we Francji, bo troszeczkę tam słyszeliśmy, że nieciekawie na noc można zostać okradzionym przez francuskich złodziei. Nasz znajomy miał taką przygodę w przyczepie kempingowej, że no wpuścili mu ten gaz i tam włamali się do środka, chcieli chyba samochód ukraść, ale nie znaleźli jakiegoś klucza od zabezpieczenia. No i dlatego we Francji nie chcieliśmy stawać. Udało nam się zjechać tutaj, no i jesteśmy. Przejdźmy się tutaj kawałek. Ogólnie zobaczcie, kamperów już nie ma, praktycznie bardzo mało, ale stało tutaj wczoraj z 20, z czego dwa takie luksusowe, wielkie kampery typu autobus, trochę jak nasz tak naprawdę, z tej wyższej półki za 1 000 000 złotych czy coś w tym stylu. Naprawdę <clears throat> takie konkretne dwa kampery, ale dzisiaj z rana już się zmyły, więc ich nie ma. Wczoraj 13 godzin chyba jazdy, żeby zrobić te 900 km. No, stwierdziłem, że najlepiej ustawić się tak naprawdę za jakimś tirem i jechać sobie spokojnie 90 km na godzinę i naprawdę to się wtedy jedzie przyjemnie i nie stresuje, bo trzymasz się za kimś tak naprawdę tempomat, tir też ma tempomat, ustawić sobie taką samą prędkość i jakoś się jedzie. Nieprzyjemności to tylko była tak naprawdę ta sytuacja na stacji benzynowej, gdzie nie mogliśmy wjechać i zatankować. No to tu trochę słabo we Francji, nie polecam. Najlepiej by było zatankować na maksa jeszcze w Niemczech i w ogóle nie tankować we Francji. Po pierwsze, bo jest cena paliwa dużo większa, euro 80 gdzieś, gdzie tankowaliśmy, no i plus ten problem z wjazdem.
limit do 3,30. No i co? I tak naprawdę zaczynamy, drodzy Państwo, nową przygodę. Zobaczymy, jak to będzie z tymi odcinkami. Nie wiem, czy będzie się pojawiało dużo odcinków, czy codziennie, czy będziemy kręcić coś. Chcemy trochę też odpocząć od tego wszystkiego. Jakieś pewnie ciekawsze rzeczy w następnym odcinku może się pojawią. Może więcej będzie się pojawiało na Insta Stories i na Facebooku, więc zapraszam Was, żeby tam polajkować ten profil, bo tam można zobaczyć takie na bieżąco rzeczy, a tutaj dopiero wiadomo po montażu z tego YouTube'a to później wpadają te filmy. No i zobaczymy, jak to będzie. W następnym odcinku pewnie już pojawi się jakiś ładniejszy widoczek, bo na razie to stoimy na parkingu. Wiadomo, takim kamperem to ciężko gdzieś znaleźć fajniejsze miejsce, ale mamy ten skuterek i ponagrywamy jakieś fajne rzeczy. Może uda się zjechać na jakąś plażę. Na początek myślimy o jakimś kempingu, na spokojnie i jakoś to będzie, nie? To chyba wszystko, co chciałem Wam powiedzieć z tej naszej wyprawy do Hiszpanii. No i co? I zaczynamy nową przygodę. No, to na razie. Trzymajcie się i do następnego.
Yeah, I've been buzzing on your love, oh, just like a honeybee. Oh, I don't know how you do it. Something so sweet, now I'm used to it. Yeah. Oh, and I'm flying with your love. It's where I'm supposed to be. Look at this view, I just knew it. You see me to and me through it. Yeah. You're my garden in the park. Every flower, a beautiful remark. So much color all the day long. And dusk to dawn. How I miss you when I'm gone. But I'll be running to your love. It's a pace I know perfectly. Straight to you like a bullet. I'll run that race, nothing to it. You're my chorus in a song. You can sing it, I'm there right along. So much melody, none of it wrong. On and on.